Witam.
Nie ma słomy.
Miałaś moją bluzę. Jest dużo, ale kurde, zlagowało mi. Dostałeś? Wysłałem ci na PlayStation. Co ja nie wiem. Wbijaj na live'a. Dzięki. No, tak. Zbierajmy drewno.
Chyba.
Ja zrobię crafting, ok. Zrobiłem crafting. A to musisz zamienić. Oj, teraz weź na dół. Oj, teraz. Ja pozbieram na cobblestone'a. Na razie nie rób nic, nie rób nic na razie.
Tutaj mamy.
Nie warto, nie rób mieczyka. Ja zrobimy z cobbla, ok? Tak. Gdzie mamy crafting?
A nie, nie.
Ok. Chodź. Chodź, to ci porobię rzeczy. Ja ci robię rzeczy. Proszę, tu masz kilof, siekierę i miecz. Ja pozabijam, ok? A ty idź kopać. Pokop cobblestone'a, ok? I trochę drewna. A ty nie zabijaj na razie, ok? Ja pozabijam i pozbieram. No, może w następnym odcinku. Czekaj, mogę? Mhm. A sorry, jeszcze nie. Ale używaj kamiennych rzeczy. Szybciej ci będzie szło. Ej, nie jest takiego surowego, ok? Zaraz ugotuję, ok? Nic. O, tutaj obok. Nie, nie kop się, nie kop się. Masz trochę drewna, dasz mi? Wszystko daj. Oj nie, oj, dobra. Czekaj. Ej, daj mi tą skrzynkę, daj. Daj skrzynkę, daj skrzynkę, daj skrzynkę.
Kinio. Ma, a już
Nie, nie jest na razie. Czekaj. Daj mi całe swoje drewno. Ej, co? Creeper wybuchł. Creeper wybuchł. Czekaj, muszę przepalić. O, już robię piecyk. Oj, źle. Oj, creeper! Mam pół serduszka. Czekaj, czekaj, już przepalam. Nie, zniszczył nam crafting. Nie, spokojnie, mam drewno. Patrz, już.
tutaj.
Enderman! Tam. Nie bij mnie, nie bij mnie.
O nie.
Usmażone sobie zjedz. Tam jest Enderman. <gasps> Portował się, zaraz nas chyba... Jest tu, ej, on nas atakuje. Ej, uważaj, szkielet, to dawaj go! Dobra, jest. Jeden zabity szkielet. Atakuj go. O nie, kolejny creeper. Uważaj. Nie podchodź, nie podchodź do niego. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uważaj, zombie za tobą. Jeszcze pająk jest. Ojej, nie, uciekajmy, uciekajmy. Ej, daj mi skóry. Dzięki. Już nie kopmy, chodź. Żółwia masz. Daj mi, nie, daj mi kamień. Kamień brukowy. Dobra, smaruję. Trochę wygląda jak miód. Proszę zobaczyć do kamery.
I z drugiej kamery też.
Jemy! Chluśniem bołuśniem, jak to prawdziwy poziomka 13 artysta powiedział. Słodko kwaśno. Mało sosu wziąłem. Wasze zdrowie. Poczułem. To jest na pewno do nuggetsów, to nie jest do placków, nie róbcie tego w domu. Dajcie ten filmik 18+ na YouTubie. Da, kolejny placek z miodem. To śmierdzi. Chluśniem bułciem.
Żryj to. Wiadra.
To będzie dla przyszłych pokoleń. Chodź, Oliwka, chodź. Daj tego presla. Wyślijcie ten filmik Preslowi, to dla ciebie, Presel. Kocham cię. Słodko kwaśno.
Kwaśno. Dobrze, jakie jeszcze tutaj mamy przedmioty? Terminowane tiktaki. Problemy techniczne. Że to jest tik-tak, żeby nie było. Tik-tak. O, mam. A Mati sobie poszedł. Dobra. Lepszy był chyba presel. Jeszcze raz spróbuję. Ej, bo dostaniesz karę na bana. Więc wracamy do placków. Czy mamy tutaj jeszcze jakieś rzeczy? Jadłaś wszystko, grubasie? Puma tej grubasie. W ogóle patrzcie, jakie fajne opakowanie takie. Bardzo fajne. A 30 lajków pod tym filmem. Kupię takich 5. Kupię takich 5. O, żeby nie było. Prawdziwe McDonald's. Prawa autorskie, przychodźcie. Jeszcze dużo takich placków. Albo nie, napiszcie w komentarzu, co chcecie, żeby... A więc tak jak mówiłem, napiszcie w komentarzu, z czym będę musiał zjeść. Sos czym? Ten sos. Kupię takich 5. Jeżeli będzie 45 lajków pod tym filmem i przynajmniej 40 komentarzy i 50 wyświetleń, wyzeruję wojaka na odcinku. Naprawdę, jak poziomka denaturat.